Pewnego pięknego dnia Situr, latem roku pańskiego dwanaście tysięcy siedemset siedemdziesiątego siódmego roku, Atlany i trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta dziesiątym roku Ki, ziemskim, wyruszyła ekspedycja badawcza złożona z wybitnych ekspertów w eksploracji kosmosu, a w szczególności eksploracji młodych, nowo powstałych układów słonecznych. W celu poszukiwania minerałów, między innymi złota do budowy sarkofagów zapewniających długowieczność ich ciał. Choć cywilizacja Anunnaki była rozwinięta pod każdym względem, to jednak borykali się z brakiem niektórych podstawowych surowców, mogących im zapewnić dalsze, niezachwiane życie. Rada Starszych podjęła decyzję o ekspansji w najdalsze zakątki kosmosu. Cywilizacja Anunnaki się kurczy, mówią starsi, tak jak zapasy życiodajnych kruszców, w tym złota. Złoto jako metal czysty i obojętny miało swoje zastosowanie w wielu dziedzinach, ale było niezrównane przy regeneracji ciał i lecznictwie. Żadne choroby, wirusy ani bakterie nie miały szans. Ciała Anunnaki były w naturalny sposób zakonserwowane, a skóra zachowywała młodość przez długi czas, przez co Anunnaki żyli znacznie dłużej. Z rodzimej planety Atlany wyruszył potężny statek o nazwie Nibiru, który był największym z floty. Tak jak trzy pozostałe, w tym samym czasie, każdy w swoim zaplanowanym kierunku. Ekspedycje wyruszyły. Na swoich pokładach potężnych maszyn załogi liczyły po piętnaście tysięcy osób. Docelowo, mówiąc wprost, pięciotysięczny personel rdzennej ludności i reszta to replikanci dający się produkować w laboratorium Genemy. Na statku w trakcie wykonywania zadania, jak i wynikających z zaistniałych potrzeb. Nibiru to potężna, stupięćdziesięciokilometrowa jednostka o napędzie plazmowym. Źródłem poboru energii do napędu są słońca poszczególnych galaktyk, odpowiednio napotkanych po drodze. W trakcie pięcioletniej podróży odwiedzili już parę planet podobnych do Atlany, skąd pobrali odpowiedni interesujący ich materiał i po przebadaniu oraz odpowiednim przetworzeniu był składowany w magazynie na Nibiru, a co ważniejsze, z racji zapotrzebowania Atlany wysyłany był bezpośrednio na mniejszych statkach transportowych przez portale. Największym wyzwaniem są przejścia przez portale telemetryczne. Wtedy może wydarzyć się wszystko. Niektóre z nich są niestabilne.
Ale jak to się odbywa? Najpierw na samym początku należy zeskanować cały pojazd w detalach. Następnie należy poczynić skan materialny, czyli ludzi i wszystko, co żyje. Ale wszystko jako osobne jednostki, osoby, w tym też urządzenia. Nanieść parametry jedne na drugie. Nanieść parametry na siebie lub też oddzielnie, co trwa nieco dłużej. Następnym krokiem jest wysłanie przez portal najpierw samych danych, czyli coś w rodzaju szkieletu danych, coś co przypomina dane trzy D, albo jak niektórzy powiadają, duchy. A następnym krokiem jest umieszczenie jednostek materialnych w to samo miejsce po drugiej stronie. W trakcie transferu każdy i wszystko, co wchodzi w skład pojazdu, musi być nieruchome, czyli być w tej samej pozycji. Dane skanu pojazdu mamy przeważnie i wręcz zawsze są wykonywane i przechowywane w bazie w archiwum na pulpicie sterowania. Resztę, czyli obiekty ruchome, osoby i urządzenia, hybrydy biologiczne i niebiologiczne, są skanowane na krótko przed przejściem. W każdym pomieszczeniu z osobna znajdują się urządzenia skanujące w czterech zakresach, trzy podstawowe i jeden zewnętrzny. Zasada też taka występuje i jest bardzo podobna, kiedy tworzymy hybrydy. Ale sam proces jest odwrotny, ale to już inna technologia. Może o tym później. Na horyzoncie mamy jeszcze jedno miejsce do sprawdzenia, jeszcze jeden portal, jeszcze jedno przejście i możemy wracać do domu. W trakcie lotu nic nie zapowiadało żadnych niepowodzeń. Naszym oczom ukazał się jeden z największych portali, jakie widzieliśmy. Nazywamy je Ramak, czyli światło i mrok. Przygotowania do skoku odbywały się szybko i być może to zaważyło na tym, co wydarzyło się później. Dane transportowe już przesłane. Teraz tylko pozostaliśmy my i już. Poszło. Przy wyjściu z drugiej strony prowadząca pilot Mona włączyła sygnał niepowodzenia. Alarm. Coś poszło nie tak. Dane telemetryczne nie pokryły się z rzeczywistością. osiemdziesiąt procent załogi nie pojawiło się na swoich miejscach, co w efekcie globalnym było tragedią na niespotykaną dotąd skalę. Mona powiadomiła głównego prowadzącego, dowódcę Anu i resztę, kto jeszcze pozostał. Nie zameldowali się pomocnicy prowadzącego Enlil i Enki, zastępcy dowódcy. W dalszej części po sprawdzeniu systemu Mona stwierdziła również, że Nibiru, wchodząc w nowy układ słoneczny, straciła także możliwość pełnego nawigowania, co może doprowadzić do dalszej katastrofy, a co za tym idzie, sugerowała nawet brak powrotu.
Anu był zdruzgotany takim obrotem sprawy. Nakazał pilotowi wprawić Nibiru w ruch obrotowy w taki sposób, aby zapewnić pojazdowi pełną grawitację i przystąpić do przeglądu. Podczas przeprowadzonej diagnozy systemu okazało się, że w trakcie przejścia doszło do zakłócenia sygnału przesyłu danych telemetrycznych wewnątrz Ramag. Dane wyjściowe, te pierwsze, nie pokryły się z danymi wejściowymi, dane docelowe, co skutkowało utratą osób. Pojawiła się też Anana, prowadząca Genesis, która oświadczyła, że sprzęt i całe M E, laboratorium Geneme, nie zostały naruszone. W pełni odpowiedzialnym za tworzenie M E był główny prowadzący Anu oraz Enlil i Enki. Został tylko Anu, ale Anana dobrze wiedziała, że materiał M E zawiera dane Geneme całego personelu i proces przywrócenia to tylko kwestia czasu, odpowiednich warunków i dostosowania. Nibiru dryfował w przestrzeni, mijając na swojej drodze kolejne planety. Zasoby napędowe malały, ale możliwości ich uzupełnienia były niemożliwe. Pozostała załoga wiedziała, że w takich okolicznościach czeka ich niechybne unicestwienie. Kąt wejścia w nowy układ słoneczny był bardzo nietypowy. Coś faktycznie poszło nie tak, ale dzięki temu wyłonił się obraz planety niebieskiej planety z jednym małym księżycem. Planeta ta przypominała im rodziną Atlanę, tylko była znacznie mniejsza. Jak się później okazało, była to jedyna alternatywa na przeżycie. Anu polecił personelowi zaplecza przygotować Rafele, mniejszy sprzęt transportowy na wypadek szybkiego opuszczenia Nibiru. Mona raz jeszcze zakomunikowała prowadzącemu, że zasoby paliwowe są na wyczerpaniu i należy przygotować się do przybycia, czyli lądowania. Anu musiał podjąć decyzję, gdzie wykonać przybycie, aby nie wywołać dalszych większych szkód, a co najważniejsze, czy przybycie na ową niebieską planetę jest możliwe i co może wydarzyć się podczas przybycia Nibiru. Nibiru była za duża na bezpośredni kontakt. stupięćdziesięciokilometrowy pojazd przy manewrach zderzeniowych mógł wywołać niepotrzebny kataklizm, a tym samym brak możliwości dalszego przeżycia. Rafele zostały wysłane w celu zbadania atmosfery i warunków do przeżycia. Dane dostarczone przez Rafele nie budziły żadnych wątpliwości. Warunki do przeżycia są stuprocentowe, a sama atmosfera zdawała się być nawet bardziej czysta niż na rodzimej Atlanie.
W tym samym czasie, kiedy Rafele penetrowały planetę, Mona szykowała się do przybycia na Księżyc. Tam właśnie Anu zdecydował się przybyć. Po wyrównaniu lotu Nibiru, Mona zakomunikowała, że pojazd będzie lądował na ostatnim oddechu, co może w dalszym ciągu spowodować uszkodzenia Nibiru. Obok Mony siedział drugi hybrydowy pilot, Koman, będący wytworem Geneme, choć różnicy między Anunnaki a hybrydą nie było żadnej. Mona starała się jak tylko mogła osadzić Nibiru na zakurzonym twardym podłożu Księżyca. Statek w ostatnim etapie runął. Ślizgnął się po podłożu, zatrzymał się w jednym z wielu kraterów, pękając przy tym z jednej strony. Ani Mona, ani Koman nie przeżyli tego starcia, zastygając w bezruchu na swoich miejscach. Pozostałe pomieszczenia szybko zostały odizolowane i zabezpieczone przed utratą powietrza oraz zimna. Działać należało bardzo szybko, ale i rozważnie. Anu polecił zbudowanie małej stacji w obejściu Nibiru, a wybranym przez siebie przedstawicielom nakazał załadować całe Geneme na Rafele i zawieźć sprzęt na Ki, na ziemię, i tam zbudować odpowiednie lokum. Anunnaki bardzo dobrze wiedzieli, że na Ki mieszkają niedorozwinięte istoty, a ich ciała dają się kształtować genetycznie. Kiedy już powstały pierwsze budowle, a zaciekawienie tubylców coraz bardziej się nasilało, Anu wydał polecenie, aby powołać do życia swoich pozostałych prowadzących, między innymi Enlila i Enki. Początkowo przy większości prac budowlanych brali udział tylko Anunnaki. Ten pomysł wydał im się niezbyt ciekawy i bardzo szybko opracowali plan przemiany genemy tubylczej ludności, mieszając geny z własnymi, tworząc tym samym nową rasę.